W tym teście sprawdziliśmy dla Was nie tylko zużycie paliwa według komputera pokładowego, ale także o ile przekłamuje on rzeczywiste spalanie. Zatankowaliśmy w trasie dwa razy do pełna i porównaliśmy wynik obliczony pod drugim dystrybutorem z wynikiem wskazanym przez komputer pokładowy. Liczby widzicie na ekranie.
Teraz przyszła pora na klasyczny test spalania Hyundai'a i dwadzieścia Active. Tempomat ustawiłem na dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Star daje równą dziewięćdziesiątkę. I po przejechaniu już ponad czterech kilometrów średnie spalanie wynosi cztery litry. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło cztery i pół. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści sześć kilometrów na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Star daje równą sto czterdzieści. Na obrotomierzu widzimy około trzy i pół tysiąca obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi osiem i trzy. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło osiem i sześć. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze piętnaście i jeden. Po dwóch kilometrach jedenaście i siedem i po trzech kilometrach dziewięć i dziewięć.
Dynamiczna jazda po mieście dziesięć i osiem.